O Jezus.
A kur...
A tak, dobra.
Zabić!
Co to kurna za...
Delikwenta zabić! Dzięki, mam 2 HP.
Kamyk.
Uderzysz mnie raz.
Teraz, teraz, nie ma trzy.
Meron?
Uderzysz mnie raz.
Nie. Nie. Nie, Meron.
Meron, ja stoję za tobą, ja jestem polską policją, która cię zabije.
Schowaj ten miecz.
Uderzysz mnie raz, śmieciu.
Ja chcę, ja chcę. Uuu. Moja potka! Moje, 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 wszystko moje, moje,
Uuu.
Ja biorę nogę.
moje, moje.
Co tu było? Halo, no co tu było? Co to za skandal jest?
Hej, zobaczcie, ciepła woda.
Dobra, przepraszam.
To.
Masz, Kamyk, Kamyk, patrz, patrz, masz, masz tu kilownię? Nie, nie, widzisz, widzisz? Masz trochę budulca na zakrycie wody? Za to jest budulec, nie? I słuchaj, bracie, zapierdalaj.
Śmieszne.
Tak, sekundę, jeszcze zapytam.
<coughs> On trochę creepy wygląda.
Co tu robi ten chicken?
Chicken? Gdzie jest chicken? O, chicken! Cześć. Boże, ty chamie, ty chamie, weź! Weź się schowaj, kurwiu jeden!
Meron, ja mu dałem życie, a ty go zabiłeś?
Jak już budujemy coś, to żeby to miało ręce i nogi, a nie było...
No spokojnie, ja cię nie puknę. Nie mam czym.
Nie wchodź tu, albo oni zginą.
Jezus Maria.
Nie masz się nic zrobić.
Przerobię ich wszystkich na nuggetsy.
Jeżeli któregoś ruszysz, to trzeba zagra na twoim pogrzebie.
Meron, kici, kici, kici. Kici.
<laughs>
Hej.
Cip, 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 taś, taś.
Hej.
<laughs> Chcesz miseczkę?
Chcę zrzucić Barklera.
Wyjdź stąd spokojnie.
Rzuć broń.
Żywca mnie nie weź! Nie, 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 nie.
O nie!
Ty chuj!
A to gnój! Zabić gnoja!
Zabieramy jego rzeczy w ramach konfiskaty. Masz tutaj to twoje. Kici, kici mówi miau.
God damn it.
No nie, Barklek, nie mamy kilofa.
<laughs> Meron na pewno ma.
Blum.
Dopiero rozkopali!
Blum. Blum. Blum.
No. <laughs>
Cieszę się, że mnie tam z wami nie ma.
Wspaniały sukces polskiej policji. 10 zakładników martwych. No dobra, Blum, powinniśmy kontynuować odcinek.
W skrzyni myślałem, że były zrobione, a tak naprawdę się okazało później, że były w skrzynce.
Tak.
Więc sorry bardzo, jakby ktoś nie wiedział, jak się robi ulepszone potki na speeda, to daję przepis.
Meron, co robisz?
Najpierw dajecie nether...
Boże, nie, nie. Nie.
To Meron.
Dobra, bo się dzieje zbyt dużo.
Meron, stań w tamtym kącie. Barklek, stań w kącie. Tam. I stójcie tam. Jezus. Jezus, już myślałam, że ty, Barklek, zginąłeś.
Fuck me!
Ej, ja dotrę do portalu i się do was tepnę, okej?
Ode mnie dostałeś. Kurwa, umieram. Meron, zbierz moje itemy.
<laughs> Okej.
Umrzemy. Umrzemy, wiecie o tym.
Zabieramy te perły.
Tylko uważaj, żeby nie wypadły.
Kurwa wypadła, co?
No nie! Nie gadaj!
No. Poleciała jak żyła.
To, że się wspinam na drzewo, to nie znaczy, że jestem małpiszonem, okej? Tak samo jak to, że...
Okej.
Tak samo jak to, że w... Nie, dobra, już.
Tak samo jak to, że ty zrobiłeś mechanizmy, nie oznacza, że jesteś twórcą map.
Damn!
Wiecie, że gdyby pomidor był owocem, to ketchup byłby dżemem?
Ale pomidor jest owocem.
Zapytaj Unię Europejską.
Meron ma.
Węglowe.
Ja pierdzielę, czy ktoś właśnie tego kobla nie zebrał, bo ja nie mam na siekierę.
Meron ma chyba...
Myślę jak amerykański laptop na ruskiej licencji, Boże Chryste, panie.
To wcale nie jest tak, że możesz go sobie wykopać, tak nawiasem mówiąc.
Ale
No.
No właśnie, dlatego ci mówię, że...
Dobra. Nie ma.
Łap kobla! <laughs> Wcale nie rzucał ciebie kamieniami.
Dzięki.
Nie wpływaj po niego, wpływaj tu do mnie, Bloom!
No nie marnuj go.
Do cholery.
<laughs> Do cholery.
Czekaj, to jest ten, co się zajmuje rolą? Tak, to jest ten, dokładnie.
Nie, to jest ten, co analizuje się w kącie.
To jest jabłko.
Złote.
I have apple.
<laughs>
I have gold.
I have a nugget.
Bloom, zrób
Jej!
Golden apple.
statyw.
W odcinku zrobiliśmy mob grind.
Wow, uraziłeś moje uczucia.
Jeszcze nie możesz użyć.
Tak. Ogólnie niezbyt skomplikowane. No i wtedy... Boże...
Kontynuuj, nie przeszkadzaj sobie.
<laughs> Okej.
Nie ruszaj się! Mój most! Czyli rozumiem, że śmierć. Mam lepszy pomysł. Bloom, mam wrażenie, że jednak nie wzięłaś ze sobą budulca. Czy wzięłaś jednak?
Ja wzięłam ze sobą budulec? Nie, a po co?
Nie? No to dobrze.
Baga, ty kurwa śmieszku.
A, dzisiaj jest zabawny odcinek.
A spokojnie, regularnie będę ci tu przynosił jedzenie. Proszę, arbuz na początek.
<laughs> Dzięki! <laughs> Dzięki!
Masz tu arbuza na początek. Gdzie? Gdzie? Za bramę!
Wszyscy razem, tak! Zlagujmy ten serwer!
Dokładnie, właśnie.
Rozsadźmy ten serwer!
2 hours later.
Nie tepa mnie.
My też.
Powiedz, że włączyłeś Nether AZ.
Widzę krew.
No.
Nether jest włączony.
Ła, kur...
I tu jest ognia dużo. Ej, co ja tutaj robię?
Ła!
Zaraz! Co ja tutaj robię, a nie w portalu?
Ła,
Tak.
Ej.
pali! Tutaj już był ten lur, że tak tu...
Tutaj był Jezus, ewidentnie.
Ja.
Co? No kamyk, no nie mogę postawić.
<laughs> Weźmy wszyscy, bo co? Ej.
<laughs> Kogo uderzyłam?
Kamek, czemu mnie uderzyłeś?
Dobra.
Aha.
Nie wiem, no kurde, bo tu ciasno jest.
Okej.
Boże, ludzie! Hej.
Ej, ale nie bijcie, halo.
Pograniczu, a Bloom zajmuje się drzewem.
Tak, tak, dobra, dobra. Chcesz spaść? Chcesz spaść?
Wrzućmy trzech facetów i Bloom na kwadracik o wielkości 5 na 5. To świetny pomysł.
Co, ratowanie gatunku?
Dobra, no dobrze, już zrozumieliśmy wszyscy, że jesz.
Tak? Na pewno?
Tak. Tak.
Wolę się jednak upewnić.
<laughs>
Krzysiu? Krzysiu? Co? Jem. Co? Zupa. No dobrze, cieszę się. To dzięki.
To po prostu lawa. I teraz to padnij. <laughs> Przepraszam.
Wszyscy mnie dziś chcą zabić.
Przepraszam.
Wszyscy mnie chcą dzisiaj zabić.
Ale nie, bo ja chciałam trafić kamyka.
Dobra, ja schodzę z tego serka, żeby nie eksplodował.
Nie, nie rób tego, Wagler. Nie rób tego.
Ale czego?
Zaraz cię puknę.
No, czekam na to, puknij mnie, no puknij mnie.
Spójrzcie lepiej na swojego mob grindera.
<laughs>
Widzę. Patrzę. O, jest Meron!
No.
No działa, działa!
Działa.
Działa Grinder!
To nie tak miało być. Ja się zastanawiam, czy on kicha, czy on się śmieje.
No.
Komisja wojskowa. Zawód ojca. Ojciec nie żyje. Ale kim był? Gruźlikiem. Ale co robił? Kaszlał. Zdenerwowana już komisja. Panie, przecież tego nie da się żyć. <laughs> Przecież kurwa mówię, że nie żyje. Mówię, że sobie poradzisz, tak? O, masz kilof.
Co to było?
O nie! Czemu masz kilof?
No.
<laughs> O, ty jaka szukała.
Baka. <laughs>
Dzień dobry.
Cześć czołem, klucki z rosołem.
Ale zarymował, kurde, zrobił to.
Zrobił to jak poeta. Pamiętacie tą fajną minigrę, którą stworzył? O, nieważne. <laughs> Kliknął mnie. Stój i tu po schodkach w lewo. W lewo, dokładnie teraz w lewo. I teraz możesz patrzeć.
No. Już mogę? Gdzie?
Tak. Do tyłu. <laughs>
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
O nie, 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 Bloom. To jest zadanie, tego nie można usuwać.
To tak jakby powiedzieć, że to dziecko, tego nie można usuwać.
Jezus Maria.
<laughs>
Jezus Maria, wy macie problemy.
Ale cię zaje...
Ja pierdzielę. Sko.
Psie jebany. Gdzie spierdalasz?
Więcej przekleństw.
<laughs> Jeszcze cię dojadą. Kurczaki cię dojadą.
Wioska NPC.
Ja się trochę boję, ja się troszeczkę boję Baki.
Nie bój się. On cię nie zje.
Tylko zajebie.
Ja pierdzielę!
Meron, halo, widzę cię, Meron. Meron, jestem przy portalu.
Okej, ale czy ty wiesz, gdzie jest...
Halo. Tak, jestem koło was.
No tak.
Ale wiesz, gdzie jest ten?
Nie, nie wiem.
No, no.
Wiesz, gdzie jest twierdza? Tak. Czy wiesz, gdzie jest twierdza? Nie, zdecyduj się.
Dzięki.
A ja wyrzuciłem łuk, nie?
<laughs>
Zaufałem jak własnemu synowi.
Nie masz syna. O fuck!
Padłeś.
No żeż kurwa mać!
Umarł.
Powiedz, że nie miałeś nic fajnego.
Miałeś 6 pereł przy sobie.
Nienawidzę budować półpłytkami, no kurna mać!
To wszystko przez te głupie półpłytki.
Pip.
To wcale nie jest to, że ten na przykład nie umiesz nimi budować.
AZ, zamknij ryj!
Budowałem się półpłytkami.
Umarłeś? To siedź w grobie i się nie odzywaj.
Kurna w growie się nic.
Kopałeś sobie ten kobyl, to się w nim zamknij i morda!
Ej, co ten kurczak?
Ty,
Nie! Bakler! Odbił się od twojego zadka!
Nie.
teraz go rat!
Dobijmy go!
Oj. No i tak już nie spadnę.
Nie spadnie, wejdzie ewentualnie jej półpłytka na dół upadnie, ale ona nie upadnie. Ale...
Okej.
No, no ja sobie ogólnie to włączyłem, nawet jak...
Ogólnie...
Nie spadnie!
No,
Nie, nie, w ogóle nie spadnie!
A Bartner ma wszystko w dupie i buduje się dalej.
Nie, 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 zaraz.
Kamyk, nie, Kamyk, nie, stój!
Nie, nie, nie!
Kamyk, nie, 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 nie!
No kur...
Mówimy nie!
dajcie mu się rozwijać!
Kamyk. Ale wiesz, że trzeba to rzucać na trawę.
Stój tu.
Co ty Chłopie, tu się puknij i zapytaj, czy halo jest tam kto.
Dobra.
Kogo ty chcesz pukać znowu?
Nie mam kilofów, baranie!
Ja pierdzielę.